Kto odpowiada za koniec Technoparady? Zaczęło się szukanie winnych odwołania tej imprezy.
W oświadczeniu Biura Prasowego Prezydenta czytamy także, że prawdziwą przyczyną odwołania imprezy są prawdopodobnie trudności finansowe organizatorów, którym nie udało się jeszcze rozliczyć ubiegłorocznej edycji parady.
Zdumiewa mnie hipokryzja uprawiana przez urzędników miasta Łodzi. Ja powiem tak, my parady nie odwołaliśmy, dlatego że mamy problemy finansowe, to nie jest podstawowy powód. Podstawowym powodem jest to, że nie otrzymaliśmy zgody na przeprowadzenie parady w takiej formie, w takim miejscu, nad którym chcemy ją przeprowadzić i w takiej formie, w jakiej możemy nad nią zapanować i bezpiecznie ją zorganizować.
Młodzi ludzie, którzy zbierali podpisy popierające imprezę, wspierani przez młodzieżówki Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Platformy Obywatelskiej i Unii Wolności, mają zamiar zorganizować 5 września, w dniu, w którym miała odbyć się parada, manifestację przeciwko decyzji prezydenta Kropiwnickiego.
5 września wyjdzie na ulicę zbuntowana młodzież, która przyjdzie wyrazić pod Urząd Miasta swoje niezadowolenie. Pan prezydent będzie musiał po tej imprezie posprzątać. Pan prezydent będzie musiał sfinansować całą infrastrukturę zabezpieczenia takiej manifestacji.
Przyjdą pod Urząd Miasta i będą wyrażali swoją opinię. I albo prezydent ich wysłucha, albo prezydent ich nie wysłucha i odrzuci. Będzie to moim zdaniem sygnał dla młodych ludzi z Łodzi, że raczej powinni pakować swoje manatki i uciekać gdzieś indziej, gdzie klimat jest bardziej tolerancyjny dla młodzieży.
Jednocześnie organizatorzy Technoparady stanowczo odcinają się od wszelkich zadym, które mogą mieć miejsce w trakcie manifestacji.
Kamienica przy Pogonowskiego 68. Dziś już po remoncie i wygląda zdecydowanie lepiej.
Kamienica przy ulicy Pogonowskiego 68 straszy nie tylko przechodniów, zagraża przede wszystkim mieszkańcom domu.
Pół kamienicy jest wyprowadzone, drugie pół sobie mieszka jak sobie mieszka, jest 12 lokatorów. I tak sobie żyjemy, z dnia na dzień dosłownie. I czekamy, aż coś nam spadnie na głowę.
Wejdzie pan do mnie, po malowaniu remont zrobiłem, wszystko się wali od nowa, tak jak było. Jeszcze gorzej. Wilgoć wchodzi to.
Sypie się tynk ze ścian, rozchodzi się strasznie. Oni tu byli, zimą robili. Stwierdzili, że budynek nie zagraża nam życiu, że tak powiem, bo już żeśmy składali wszędzie, gdzie tylko możemy, dosłownie wnioski.
Eksperci budowlani stwierdzili, że kamienica jest w dobrym stanie.
Ta cegła mi spadła, prawie tak mi spadła, to powiedziałam, no jeszcze panią nie zabiło.
No tak.
W Urzędzie Miasta Łodzi, proszę pana.
U sąsiada spadła cała futryna z oknem, też prawie tak mi pod nosem poleciało, bym miała zaraz hiszpański kołnierz. Nic.
Dzieci biegają po korytarzach, na drugim piętrze też mieszkają. Wszystko się rusza, autentycznie, i leci tynk. Nie wiem, może jak się wreszcie komuś nieszczęście zdarzy, może się administracja tym zajmie.
Administracja lokalu nie odpowiada na prośby mieszkańców.
Wszyscy nas olewają. Krótko mówiąc, oni sobie z nas nic nie robią, nic, kompletnie nic. Żeby pan głowę murem rozwalił, też nikt tak samo nie przyjdzie, nic nie zrobi. Kiedykolwiek byśmy poszli i cokolwiek byśmy nie powiedzieli, oni po prostu stwierdzają, że tak musi być.
Czesław Antosik z administracji nieruchomości Łódź Polesie Zielony Rynek nie chciał pojawić się przed kamerą, jednak odpowiedział na pytania, dlaczego kamienica znajduje się w tak złym stanie technicznym. Na posesji bezpośrednio sąsiadującej z kamienicą w tej chwili trwa budowa. W czasie wbijania 500 słupów, na których staną bloki mieszkalne, obsunęła się ziemia. Inwestor zobowiązał się do naprawienia szkód w kamienicy przy ulicy Pogonowskiego 68. Remont kamienicy ma się zakończyć, kiedy powstaną bloki. Póki co bloki nie mają jeszcze dokończonych fundamentów. Remontu nie może zakończyć administracja nieruchomości. Środki, którymi dysponuje, są tak nikłe, że remont trwałby od 25 do 30 lat.
Półkolonie za miastem. Zapraszamy na kąpielisko w Lutomiersku.
Półkoloniści z Łodzi przyjechali dziś z wizytą do Salezjańskiego Ośrodka Młodzieżowego w Lutomiersku. Po smacznym obiedzie wszystkie dzieci poszły popływać do położonego nieopodal kąpieliska.
Sanepid dopuścił do kąpielisko do kąpieli, że tak powiem. Także od tego roku jest również i otwarta plaża dla wszystkich. Także serdecznie również zapraszamy i ludzi z Łodzi, z okolic Lutomierska. W Łodzi też jest nasze zgromadzenie salezjańskie, które zajmuje się młodzieżą. I właśnie dzisiaj te półkolonie z Wodnej przyjechały do nas, żeby też pokąpać się, odpocząć trochę. Także cieszymy się z ich obecności również.
W salezjańskim ośrodku w sumie przybywa obecnie 80 dzieci. Co roku w wakacje księża organizują tu kolonie dla młodzieży z całej Polski. Ośrodek Don Bosco znajduje się w cichym miejscu. Z kąpieliska można korzystać przez całe wakacje nieodpłatnie. I co ważne, kąpać się pod okiem ratownika.